Żeby przestali mi niszczyć dom. Ja wam dom niszczę? Czy ja wam dom niszczę? No nie. No to proszę mi się odczepić, odstosunkować się. No i patrzcie, jak nam tu rozwalają. Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was serdecznie w sobotnich premierach. Dziś chciałem wam zaprezentować grę Castle Story. Gra bardzo przyjemna, wiele osób tą grę pewnie już zna, gdyż gra została wydana w 2017 roku i od tamtej pory twórcy popracowali nad jej jakością, wprowadzili mocne update'y i powiem wam szczerze, teraz jak sobie chwilkę, dosłownie chwilkę pograłem, to gra naprawdę cieszy oko, cieszy tutaj naprawdę jakością, cieszy tą zabawą i będziemy tą grę rozgrywać czy dłużej, to od was zależy. Parę info o grze. Gra polega na tym, że mamy do dyspozycji grupę ciekawych postaci, przypominające dosłownie pewnego ludka z dosyć popularnej reklamy masła. Pewnie wiecie, o kim mówimy. Bardzo charakterystyczne te postacie. I te postacie mają zbierać zasoby, budować naszą twierdzę, na przykład taką jak tam w oddali widzimy, i chronić przed kolejnymi najazdami złych, potwornych, skalnych potworów, ciemne moce i w ogóle. W każdym razie naszym zadaniem jest albo tryb po prostu wytrwać jak najdłużej, albo odbić krainę z tych mocy, tych złych ludków. W każdym razie bardzo mi się gra podobała, jak oglądałem ją u Safe Moda. I powiem wam szczerze, czekałem, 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 aż w końcu będę mógł ją wam zaprezentować w moim wykonaniu. No i właśnie ten moment nadszedł. Za grę, za wydawca gry to jest Sauropod Studio. Gra w tym momencie na Steamie jest dostępna, zaraz sobie dokładnie zweryfikuję. Z tego co widziałem, 90 zł, słuchajcie, 90 zł możecie zgarnąć tą grę i sami spróbować sił w tej jakże przyjemnej i ciekawej rozgrywce. A my, no cóż, zobaczmy tak naprawdę, jak będzie wyglądała rozgrywka właśnie w moim wykonaniu. Przenosimy się, mamy różne tryby, piaskownica, to coś dla osób bardzo kreatywnych, mamy inwazja. Jak widzicie, wszystko jest po polsku, nie zainstalowałem żadnych dodatkowych modów, a gra i tak jest po polsku. Duże propsy dla twórców, że jednak wprowadzili domyślny język polski dla nas, pomimo tego, że sprawdzałem w opcjach języka polskiego de facto nie ma, tylko jest angielski. Ale okej, nie czepiam się, mi się podoba. Mamy kolejny tryb inwazja. Koruptony, właśnie te złe postacie to są koruptony. Atakują nas zamek falami coraz większą siłą. Jak długo wytrzymamy? Umiejętności determinacji są twoje najlepszą bronią. No to sami widzicie, że mamy tutaj taki. I mamy trzeci tryb podbój. Hordy koruptonów zbliżają się do twojej bazy. Czy potrafisz zebrać wystarczająco sił, by wyrzucić ich z wyspy? I ten tryb w sumie najbardziej mnie interesuje, bo inwazja jak inwazja, to się po prostu odpieramy kolejne ataki, jak długo wytrzymujemy i no to jest Tryb tam po prostu na przetrwanie, jak długo wytrzymamy. Natomiast ja chciałbym zobaczyć, sprawdzić swoje siły, czy jestem w stanie pokonać i wygnać te koruptony z wyspy. Zobaczymy. Do tego oczywiście jakby ktoś miał tą grę, możemy stworzyć własny serwer, zagrać. Nigdy nie grałem, od razu mówię, w wersji multi, więc jakby ktoś miał chęć, niech da znać na Discordzie albo w tym materiale, w komentarzu poniżej. Zobaczymy, co da się zrobić w tym temacie. Natomiast my jeszcze mamy Wyspa Darczyńców, czyli wyspa za wsparcie tych osób, które faktycznie coś tam wspierały. Pewnie Kickstarter i tym podobne akcje. Nie pamiętam dokładnie, jak ta gra została wydawana, ale wiem, że tam było coś na rzeczy, więc naprawdę, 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 naprawdę warto było czekać na tą produkcję. Dobra, bierzemy się za podbój i wybieramy opcję. I mamy różne, mamy Helix, jakiś zimowy biom, mamy Pioneer Pass, a tutaj mamy podgląd mapki, jak mniej więcej wygląda. Tu mamy fajne tereny, słuchajcie, naprawdę mamy interesujące tereny. Sądzę, że po kolei będziemy lecieć z Helix. Niestety w tym momencie widzę, nie mamy dużo spolszczenia, ale widzimy, że teren jest dosyć zmrożony. Dare to climb and climb the peaks. A może zacznijmy od czegoś bardziej zielonego, bardziej takie Koliber, Os Valley, Combeli, Kalidos, Big Island. Wiecie co, ja bym sobie może, tak patrząc po tych wysepkach, w sumie to mi się fajnie prezentuje, ale Stepping Stone to jest jakieś duże. Dobra, Trude's Head, zróbmy to. Tak, albo nie to, a ta ładnie się prezentuje. Dobra, zróbmy tą wysepkę. Tryb podbój, inwazja, no to jest właśnie podbój. Inwazja to jest ten inwazja na przetrwanie. Tryb normalny, trudny, mrok normalny, wiecie co? Tak sobie myślę, żeby troszkę było trudniej, damy trudny, oczywiście żaden mrok, no, na pewno nie będę w mrok się bawił, czyli praktycznie chyba jest z tego co wiem cały czas noc. Zróbmy to na trudnym, jeżeli się nie uda, no to przynajmniej będziemy wiedzieć, że trzeba się pobawić na innym trybie. A póki co, słuchajcie, póki co zaczynamy tą rozgrywkę. Dajcie info, co sądzicie o tej grze, dajcie koniecznie łapkę, dajcie komentarz i dajcie jakieś propozycje, jak można tą produkcję poprowadzić. Czy chcecie timelapsy z budowy, czy chcecie tutaj zobaczyć cały mój proces. Bardzo jestem ciekaw, jak wy widzicie tą serię, jak wy widzicie, czy w ogóle chcecie z tego dłuższą serię. Dajcie koniecznie znać, co o tej grze sądzicie. A my cóż, ruszamy do celu. I mamy to, mamy koruptem przybył na wyspę, w momencie mgnienia oka rozprzestrzeniają swoje wpływy na wszystkie kryształy. Tylko ty możesz zatrzymać ich podbój. Czy jesteś gotowy na wyzwanie? Pewnie, że jestem gotowy. Zaczynamy. I zobaczmy, jak ta nasza wyprawa wygląda. No ciekawie, tutaj mamy taki fajny punkt, gdzie moglibyśmy się zabudować. Bardzo dobrze.
Ło, tu się aż prosi o taką twierdzę, taki górny zamek. Wiecie co, to jest naprawdę fajna mapka, bardzo mi się podoba. Tutaj moglibyśmy się też w tym miejscu obronić. Tu jakieś mury, tutaj nie wiem, czy koruptony tutaj wejdą. Tutaj są różnego rodzaju kryształy, tu też możemy mury postawić. Wow, i tutaj możemy, o, i tutaj możemy most postawić. Słuchajcie, ta mapa jest naprawdę lepsza, niż mi się wydaje. Dobra, to w takim razie zaczynamy. Z tego co pamiętam, środkowy przycisk decyduje o tym, że możemy coś zrobić. Więc bierzemy takiego Delmeka, Sodeska. Ciekaw jestem, czy mogę zmieniać im niki. Albo Xiao. Czy ja w ogóle mogę coś tutaj wam zrobić? A, i prawym wybieramy na przykład sprzątaj, wykop woksele i różne działania, ale my nie chcemy. Z tego co pamiętam, nadaj zadanie. Na przykład chcę, żebyście mi pozbierali drzewa. I w tym momencie tutaj to ustawiamy i ustawiamy obszar, proszę, wycinka drzew. I proszę, ustawione. Mam nadzieję, że ktoś się tym zajmie. Proszę bardzo. I mogę też na tym zadaniu, co jest najfajniejsze, mogę ustawić priorytet. Jak ja uwielbiam priorytety, że mogę decydować o tym, co ma być w kolejności. I na przykład chcę drugie miejsce takie do zbierania kamienia, bo kamień to jest wiadomo drewno, kamień są dwa podstawowe surowce do pozyskiwania, do ogarniania tego, co tutaj musimy zrobić. I tutaj mamy już zasoby drewna. I z tego, co sobie na początku pograłem, wiem tylko tyle, że muszę zrobić oczywiście magazyn. Magazyn, który będzie przytrzymywał nam rzeczy. Czyli zróbmy sobie tutaj 2, 3, 4 skrzynie, ale do tego potrzebuję desek. Żeby pozyskać deski, muszę mieć takie coś, taki pienik. O, takie coś, więc postawimy sobie to. I teraz weźmie tutaj jakaś delma, mam nadzieję, że weźmie. A tutaj, halo, przepraszam, czy tutaj wyznaczyłem to zadanie, czy nie? Bo nie widzę. Nie wyznaczyłem, dobra, mój błąd. I mamy energia 20 na 100, ciekawy jestem, o co chodzi. A, że to spawn, dobra. No i widzicie, pieniek postawiony, czyli pieniek został skierowany do tego i co? Halo, no i co z tą delmą? No, ogarnij temat. Rób tutaj, przetwarzaj, przetwarzaj mi deski, no. Dziabaj, dziabaj. Aha, że koniec, tak? No to bierz się teraz może za noszenie. A ty? No i właśnie to jest teraz pytanie, co ty masz zrobić? Chciałbym, żeby ktoś to ciął, tak? O, w końcu, o, dziechają we dwóch. No i mamy deski, mamy deski. I teraz te deski powinny służyć mi do budowy. Czy będziecie budować? Pięknie budują, oczywiście. Teraz mam pyk, pyk, pyk. I oni teraz te pieńki powinni tutaj przynosić. Dokładnie o to chodzi. Nadmiar pieńków, raczej pieńki będą dziebane, a nadmiar będzie składowany. To właśnie o to chodziło. Tak samo tutaj kamień. Chciałem, żeby tutaj ktoś przyszedł. Chciałbym tak z jedną osobę tutaj. Jednego potworka. Ja będę to nazywał delmy, bo to po prostu są delmy dla mnie, więc niech ustanie. No i widzimy, gdzie wróg się kumuluje. Czyli tu ma siły i tu ma siły. No to trzeba będzie z wrogiem konkretnie zadziałać. Tutaj mi się podoba ta lokalizacja, naprawdę mi się to podoba.
Tutaj dziabiemy. Co mogę teraz zbudować? Mamy magazyny. Na pewno dużo magazynów muszę nastawić, żeby tutaj zbierać te rzeczy, więc stawiamy, stawiamy, uwaga. Tutaj jeszcze ze 2 i tutaj tak raz, dwa, trzy, cztery. Więc sądzę, że w tym miejscu założenie jest według mnie jak najbardziej prawidłowe. No ale pytanie. Dałem priorytet. Proszę akcję mi wykonywać. No co to tam ma być? No ile was? No przecież ile was tam do tego drzewa wyznaczyłem? No nie aż tylu, tak? Prosiłbym mniejszy priorytet na to drewno, troszkę nas kamienie, bo kamienie mi trzyma. Ale powiem wam szczerze, ta mapka jest naprawdę fajna. Bardzo. O, tam za kolejny kryształ, widzicie? Wszystko przejmują, jak mi się to nie podoba. Pytanie, czy ja mogę jakąś delmę zabrać i przejąć jakiś kryształ? Zobaczmy to. Czy mi się to uda? Nie wiem, o co chodzi, ale spróbujmy. Co my jeszcze tu mamy? Dużo struktur, jakieś różnego łączniki, kryształ leczący, strażnika, latarnie, kryształ przejścia, super. I tutaj mamy budynki, jak widzicie, cała, cała masa budynków, no ale nasza dalma nic tu nie robi. Czyli nic to nam nie daje, my musimy jakoś to inaczej ugryźć. Więc okej, tu już zebrane, no ale co z tym kamieniem? Tu jest sprzątanie, ja to wyznaczyłem serio, ja wam dałem to sprzątanie. O nie, pewnie wy się tam śmiejecie mocno ze mnie. Co ty, Staniu, sprzątanie im ustawiasz? No tak, jednak ustawiłem mi sprzątanie. Mój błąd, mój błąd, więc przepraszam bardzo o sprzątanie. Out, proszę ogarniać kamienie. Mam nadzieję, że wybrałem to, co trzeba. Aha, jasne, już teraz spoko. I patrzcie, teraz się rzucili do roboty. Teraz dopiero, no wiecie co. Dobra, mamy podbój 4,47. To jest czas ogólny, czy jest czas do czego? Właśnie to jest pytanie, do czego to jest podbój. Wynik, aha. Czyli musimy się zastanawiam, na jakiej zasadzie to działa. Czyli tutaj za ile będzie podbój. Ciężko mi stwierdzić, czy to jest czas gry, czy to jest czas czego. I mamy bloki. I bloki te służą do budowania, jak tutaj pewnie się domyślacie, do budowania struktur obronnych. A te struktury obronne się mury. O, coś ciekawe, że ja mogę Q tym zmienić. A, bo tak, R. I mogę prawym obracamy. Postawię pierwszy mur. Sądzę, że w tym miejscu. Tutaj też mamy takie coś, jak widziałem, chyba drzwi. O, tu są. Read door drzwi. Postawmy sobie tutaj drzwi. Proszę. I postawcie mi na razie zwykłe bloki. Na razie zwyczajnie to postawimy. Tylko żeby to fajnie się komponowało, żeby mnie to względnie równo postawił. Więc tu, proszę, tu. Oczywiście tu musi być też zachowane wszystkie normy bezpieczeństwa, żeby to się nam nie zawalało. Więc tutaj musimy tak to wszystko postawić. O, pięknie będzie teraz to stało. Tutaj oczywiście ustawiamy tak, że te pojedyncze nas interesują, ale ja od razu chcę budować mur podwójny, żeby ładniej się tutaj nam było podróżować. Więc zrobimy to W taki sposób. O, tak. I tutaj postawię kolejny mur. Tu raz, i dwa, i trzy, i cztery. Patrzcie, przyszli. Przyszli łobuzy, przyszli i zajmują ten teren. No jakie łobuzy? Ja się boję, że to będzie naprawdę ciężka przeprawa z nimi. Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Natomiast no tu, jak widzicie, już prawie wszystko zbudowałem. Proszę, budujcie to, proszę ogarniać. No zastanawiam się, czy ten kryształ mogę jakoś przejąć później. Będzie to interesujące dla mnie, czy ja muszę to przejąć. Mam nadzieję, że on tutaj do nas nie przyjdzie, bo w sumie nie mam żadnych sił obronnych. Idź sobie koleś, stąd idź, my cię tu nie chcemy. Kurczę, macie tyle tych kryształów tam, potrzebujesz więcej magazynów. No aha, aha, no i właśnie mamy. Pierwszy łobuz przyszedł i teraz pytanie. A, biją się na piąstki. Biją się na piąstki, więc proszę naparzać go, wszyscy bijemy go. Proszę go bić, wszyscy naparzamy. Wow, jak poleciał pienik. <laughs> Hahaha, dobra, ale bijemy łobuza. No tu bić go, bo tutaj moje delmy mocno obrywają. Czy ja cię mogę wycofać, Delmo? Chodź, Delmo, wycofuj się. Ogarniaj. Teraz możesz go bić. No i go rozwalimy. Rozwalimy go. I rozsypał się, pięknie rozsypał. No i teraz pytanie, czy ja mogę to jakoś ogarnąć? O i mamy kryształiki jakieś tutaj, ogarniamy, jakieś tam będzie teraz tutaj latać, będzie zamieniał się na naszego moc. O, i przejmujemy, faktycznie odbijamy te kryształy. Yeah, podoba mi się. Podoba mi się, dobra, to wiecie co? To my tu już mniej więcej mamy jakieś info. Mamy kolejny spawn, więc super, mamy kolejnego. I pytanie, czy ja cię mogę jakoś nazwać? Czy ja cię mogę jakoś ogarnąć? No nie, to co potrzebuję, coś tam stwierdził, ale nie wiem o co chodzi. Dobra, to teraz, skoro widzimy, że wróg na nas naciera, dosyć szybko stara się nacierać, trzeba by... Przepraszam bardzo, jedna z delm miała mi tu ogarniać ten kryształ. Proszę ogarniać ten kryształ. Zawołaj. Stwórz pracownika? Nie. To miało być tu oczyszczenie. Tak, proszę oczyścić. I stać tam, dopóki się nie oczyści. A my tu budujemy, jak widzicie, piękny mur. Już stawiamy, nie powinien być większego problemu. Choć tutaj chyba pewnie, no wrócuj tutaj, bo tu trzeba to przejąć. No o, tu ładnie stoi i tego pilnuj. A my chcemy tu budować, my chcemy budować struktury. Tak, no i patrzcie. Jakie typu. No, wrócaj ty delmiaku, ty, delmiak. Snugi, Snugi, wracaj tutaj, proszę tutaj stać. Ciekaw jestem, czy macie w zwarciu na dystans, czy wy macie takie coś jak stój i się nie ruszaj. Nie masz zadań, proszę tu stać. Bezczynny. No i pytanie, czy ja mam dla ciebie możliwość tryb auto, wyrzuć, sprzątaj. Dobra, nic nie rób, chcę, żeby te kryształy zabrali. O, jak ładnie zabrali deski. <laughs> Tylko chyba tam omyłkowo postawiłem magazyn i patrzcie, jaki łobuz. Ciągle się tutaj będzie próbował. No, jeszcze jeden, jeszcze jeden. O, odbity. Super, odbity, bardzo fajnie, bardzo elegancko. Drzwi, a słuchajcie, tylko że my do drzwi to ja potrzebuję metalu. Więc tutaj ustawiamy zbiórkę metalu. Właśnie, bo teraz sobie zorientowałem, że w sumie tego nie mam. Tu kamienie wyzbieraliśmy.
Ustawiam to i kolejna zbiórka, zbieramy złote kryształki. W taki sposób, proszę bardzo, zbieramy. Wszystko to zbieramy, bardzo dobrze. A my dostawiamy kolejne magazyny, bo tam coś wołaliście, że wam magazynów mało. Proszę, ogarniajcie. Tylko ciekawe, czy się wydostaniecie do tych środkowych. No właśnie, to jest pytanie. Aha, tam kolejny przejęli, dobra. Więc ogarniamy i tutaj trzeba szybko zbudować strukturę. Piec, z tego co widzę. Chyba piec jest potrzebny do wytapiania. Z tego co pamiętam, jakoś tak z tych naszych, tutaj pamiętam starych czasów, kiedy się oglądało u Save Moda, jakoś tak to coś tam jeszcze zapamiętałem. No ale zdecydowanie trzeba też robić tutaj warsztat wojowników, magów, kuźnia, maszynownia. Wow, dobra, wiecie co, na razie zrobię łucznika. Sądzę, że łucznik by się przydał w tym miejscu. Zrobimy akcję, zbuduj. W takim razie budujemy, zbieramy elegancko. Bardzo mi się podoba, żeby łucznik już tam pięknie działał. A my, oj, widzicie, jest tutaj łobuz. Jest łobuz, będzie chciał do nas przyjść pewnie. Jestem tego pewny, że będzie chciał do nas tutaj jakoś dotrzeć. Piec wymaga dwa kamienie. No i dwa kamienie pięknie do nas idzie. Tutaj trzeba dalej ten kamień zbierać. Struktura kamienne. Zbieramy kamień. Zbieramy, zbieramy. Nie sprzątanie. Co takie jest sprzątanie? <clears throat> Żadne sprzątanie. Proszę tutaj ogarniać zbieranie tych zasobów. Dobra, mamy to i jeszcze chcemy ustawić w taki sposób. Tutaj wydobyli wszystko. Czy jest tu jeszcze jakiś kamień? Chyba tylko tutaj są zasoby kamienia, no ale na razie tutaj nie chcemy wejść. O, trzeba będzie trochę poszukać, pokombinować. Chyba że, ja nie pamiętam teraz, czy oni kopiąc w tym otrzymują kamień. Może, może, ale tutaj chciałbym kogoś tu przydzielić do tego pieca, więc Colin, czy ja mogę ci tu jakoś przydzielić do tego? Przypisz. O, jesteś przypiszony. Czy ja tu coś mogę robić? O, jest. Przypisuję metal, kolejka, raz, dwa, dwa metalu poproszę ogarniać i tutaj robisz. Robisz to, przetwarzamy idealnie. A, i 20, te żółte idą na to. Dobra, dobra informacja, czyli teraz wiemy. A my chcemy zbudować coś więcej, czyli chcemy tutaj troszkę to jeszcze urozmaicić. Te mury mają być do góry jeszcze pociągnięte, więc dajcie mi sekundę, ja tutaj się troszkę pobawię w inżyniera budowlańca i jak zwał, tak zwał. W każdym razie mur musi być tutaj piękny. Mamy możliwość zespawnowania kolejnego przyjaciela. Możemy zespawnować oczywiście Pipcio. Pipcio ogarniamy, więc jak najbardziej super. Tutaj jak widzicie, zacząłem kopać tutaj ziemię i ta ziemia okazuje się, że prawdopodobnie daje nam to kamień, więc jak najbardziej na plus, na propsy. Tutaj, ło, idzie wróg, patrzcie, już uderzyli na nas. No, brama raczej długo nie wytrzyma. Mam nadzieję, że ten łucznik to się jakoś zrobi. No raczej nie, bo dlaczego? Bo nie mam liny. O nie, warsztat tkacki gdzieś tam zbudowałem wcześniej, ale najgorsze jest to, że ten warsztat jeszcze, o dopiero teraz. Halo, kolego, ty tutaj, proszę, ogarnij się tutaj, close.
Nie ty, a może ciebie wezmę tutaj do tego miejsca? O, idealnie, tutaj, Pipcio. Czy tam Pumpkin, proszę ogarnij tutaj warsztat tkacki, bo ja w ogóle zapomniałem, że nie mam tutaj materiałów do tkaniny, że tutaj w ogóle o tkaninie zapomniałem, a tkaninę pozyskujemy właśnie z tego miejsca, czyli z tych liści. O tym całkowicie zapomniałem, że tutaj te liście są kluczowe dlatego, żeby tutaj wytworzyć. No i to oczywiście wybieram lina, tworzymy linę, aż 10 liści. No nie wiem, czy to przetrwamy. Nie wiem, czy mamy w ogóle jakieś szanse. Mamy tych ludków troszkę, więc w zwarciu pewnie zaraz tutaj uzbrój. Miło by było mieć jakąkolwiek broń. Póki co pytanie, czy łuk, czy może deska i sztaba żelaza. Wiecie co, a spróbujmy w tym kierunku, że jednak to bym ustawił. No, poczekajcie, to zdejmuję, więc halabardy, ja bym bardziej chciał halabardy na samym początku. Proszę ogarnąć sztabę żelaza. Miło by było tutaj też ogarnąć, więc tu sztaby, deski. Kogoś tutaj mogę przydzielić do tego miejsca, sądzę, że tak, więc tutaj ustawiamy, proszę, przypisz i sztaby, generujemy i więcej sztab. Z żelaza mam, więc może chociaż halabardnika bym ogarnął, chociaż może to się zdąży, uda zrobić, mam tylko nadzieję, więc szybciej tworzymy. O, sztaby żelaza, tam już będzie tworzył, więc już hełm będzie, może się uda. Ale oni, co ciekawe, się rozsypują, czy nie? To mury moje się rozsypują. A, to powiem wam, nieźle naparzyłem. Zwłaszcza, że ta brama już niedługo nie wytrzyma. Ale zdążę, może chociaż jednego halabardnika mieć, więc miło by było. O, już się przedostali, najgorsze to jest to, że moje kryształy tutaj obrywają, więc ciśniemy ich. Proszę cisnąć, halo tutaj, już. Gdzieś tutaj jeszcze mamy dwóch, trzech, o, idealnie, wiecie co, pora się za nich wziąć, tutaj trzeba ich bić, bo tak być nie może. O, tam już halabardy ładnie idą, więc chciałbym, żeby ktoś się zajął tym. Już rozwalamy. Oczywiście oni nas też biją, więc tutaj nie ma, że nie. Tutaj trzeba też ich pocisnąć. O, teraz ładnie pociśnąć tego. Halabarda zaraz będzie, więc spoko. Mamy obronę, dobra. Ci się trochę zajęli różnymi innymi rzeczami, więc spoko. Chciałbym teraz cię tutaj uzbroić. Halo, weź te rzeczy, uzbrój się. O, i tutaj kładziemy i jeszcze tego położymy, więc będzie ok, już lepiej. Już lepiej rozwalamy. Oj, halabardy w grze. To jest dobra rzecz, pięknie. Teraz jeszcze tylko tych pocisnąć, żeby przestali mi niszczyć dom. Ja wam dom niszczę? Czy ja wam dom niszczę? No nie, no to proszę mi się odczepić, odstosunkować się. No i patrz, jak nam tu rozwalają. Bardzo mi się to nie podoba. Brać ich tutaj rozwalać, a my tutaj dalej tworzymy. Oczywiście dalej przypisujemy. Sądzę, że halabardy na początku, a później łucznicy. Będziemy to systematycznie, definitywnie cisnąć ich. Tak być nie może. O, halabarda pięknie się spisuje.
Naprawdę pięknie. Skoro już jestem tutaj względnie przygotowany do jakiejś obrony, to sądzę, że najwyższa pora podbijać parę tych kryształów. Mamy wojownika, który tutaj już jest w stanie coś zrobić. Tutaj coś się dzieje, jakiś wykrzyknik. A mamy nową postać, bardzo fajnie, więc proszę ogarniać. Jest to Muigi, który ogarnia. A tutaj, o, jak nas tu pocisnęli. Uciekaj, uciekaj! Tam siła wroga jest, powiem wam, to nie jest taki łatwy temat. I wróg tutaj do nas wyruszył, wróg do nas wyruszył, najgorzej, najgorzej, bo teraz będą nas tutaj próbować podgryźć, więc dzwony, zobaczę, chyba dzwon trzeba będzie uderzyć. Bijemy w dzwon, proszę bardzo, bijemy w dzwon, wchodzimy wszyscy tutaj, no i fajnie by było, okej, mamy dwóch wojowników, tych dwóch wojów fajnie ogarnią temat, mam nadzieję, że tutaj będziemy naparzać w nich, będziemy bić. Ty kolego Pipo, <laughs> nie pchaj się tam, Mugi, ty też się nie pchaj na tego wielkiego, z tym wielkim się nie chcemy mierzyć. Chciałbym jednak łuk już, żeby był ogarnięty, byłoby fajnie. No tutaj ładnie ich pociśniemy, dobra, o, ładnie nas naparza. No ten duży naprawdę tutaj się próbuje nam coś zrobić, ale nie dajemy się, bijemy, bijemy na samym początku. No sądzę, o tylko tak, ja nie chciałbym cię stracić, więc odsuń się. No właśnie, tylko tak nie wyleć może nam za mapę. O, jednego straciliśmy, najgorzej. Dobra, trzeba bić tego. Bić te łobuzy, trzeba bić tego. Dobra, wiecie co, jednak może się wycofamy. Może ktoś łucznika ma. Wszyscy tutaj powrót do środka. No mówię powrót do środka, tak. Może łucznik tutaj by się jakiś nadał. Byłoby było fajnie, a ty się nie pchaj tam na tego, bo jednego berwiesz. Możesz strzelać, czy nie możesz strzelać? Nie możesz strzelać, serio. Jeszcze czego nam brakuje jednej malutkiej rzeczy. O nie, gdzieś mnie rzuciło. Kurczę, no powiem wam, wyzwanie. Spore wyzwanie, no ale widzę, że sporo rzeczy po źle zrobiłem. Sporo tak naprawdę zrobiłem pomyłek. Tutaj oczywiście spawnuję kolejne. Żeby tylko tego pocisnąć, żeby tylko go rozwalić, byłoby spoko. Więc miło by było, żeby tutaj faktycznie typa rozwalić, bo jak jego nie rozwalę, to jest po prostu po zabawie. No dziad jest zdecydowanie bardzo silny. Tylko tak, może uda mi się w końcu jakiegoś łucznika ogarnąć. No, definitywnie mnie rozwala. Definitywnie mnie typ rozwala. Ciekaw jestem, czy mogę ewentualnie go odciągnąć od bazy. No tak. Na pewno, na pewno. Dobra, teraz może go uda mi się. Może teraz go lekko pocisnąć. A ty, proszę, ogarnij temat. Czego ci brakuje, powiedz mi, czego ci brakuje? Tkaniny, no nie, serio. To ty tutaj się wróć tutaj. Proszę ogarnij tkaninę, proszę ogarnij tkaninę. Tkaninę mi ogarnij, super, a ci będą go cisnąć. Okej, czyli na razie możemy go lekko podgryzać. Fakt, że kryształ trochę obrywa. Kryształ obrywa. No i brakuje mi tych włóczników. No niestety wszyscy tu polegli. I to jest błąd, jaki zrobiłem. No po prostu oni już przejęli wszystkie te prawie punkty. Nie, nawet nie. Nie wszystkie, ale póki co sami widzicie. Nie można sobie pozwolić na takie coś, jak tutaj zrobiłem. Okej, ogarniamy. Więcej tkanin. Może te tkanin te więcej, bo roślin w sumie też mamy ogarnięcie, więc Lokil, Aha, bo to już zaraz go rozwalimy. Dobrze, dobrze. Rozwalcie go i zobaczymy, czy jestem w stanie przetrwać. On zajął prawie wszystkie. Na poziomie trudnym, przypominam, gramy. Na poziomie trudnym. Okej, mogę kolejnego spawnować, więc chociaż dobre. Dobra, wciśnij go, wcisnąć tego wielkiego Lairo. Lairo, może nam się uda. Może nam się uda, żeby tutaj typu nie miały szczęścia, choć wiecie co? Ja może najpierw... O, udało się. Defeat the Giant. No dobra, w końcu. W końcu ogarnięte, super, bardzo mnie cieszy. No i wielkie oczywiście sprzątanie, proszę ogarnąć. Musimy wyzbierać to, co pozostało. Czy drzwi były otwarte? Aha, to wiele wyjaśnia, prawda? To wiele wyjaśnia, ale może teraz w końcu łuk ogarniemy. W końcu może się uda, więc spoko. Dobra, zbierać w takim razie te rzeczy. Zbieramy, sporo mamy zasobów. Jestem zadowolony, więc tutaj proszę ogarniać. I lecimy dalej, to jest sprzątanie, dobra, to mamy i tutaj chciałbym jeszcze trochę tych lin, więc ciśniemy, ciśniemy temat dalej. A wy, no co, do roboty, do roboty, więc proszę tutaj iść. Ty się zbieraj tutaj za kamień, nie, za tutaj, za kryształy, też potrzeba dużo kryształów, tam żelazo, no jak widzicie dużo, dużo nas czasu czeka, ale okej, mamy łucznika i zobaczymy, czy teraz z łucznikiem jestem w stanie coś zrobić coś. Zobaczmy, podejdźmy jeszcze w to miejsce. Czy mogę odbić ten kryształ? Czy wróg będzie znowu próbował nas atakować? Mam nadzieję, że nie, bo jednak jest, no, jest jak jest. No dobrze, przyznaję, że jednak jest łomot, łomot solidny, nie zagrałem to tak jak trzeba, nie zagrałem tego prawdopodobnie tak, jakbym powinien być. Oj, kolega poleciał, wyleciał, mój łucznik, oj, to tam poleciał i gdzieś tu, o, papa, na razie, na razie. No i powiem wam szczerze, raczej nic z tego już nie ugramy. Raczej patrząc po tym, co my tu mamy, raczej tutaj długo nie zadziałamy. Spróbuję jeszcze się wybronić tym, co mam, no ale to jest zdecydowanie za słabo, za słabo tutaj nam to przyszło. No i tam delmy kolejne giną. No to jest, powiem wam, słabo, bo ja w ogóle źle to wszystko rozegrałem. Zamiast od razu tutaj produkować naszych włóczników, zamiast od razu tutaj skupiać się na tym, żeby naprawdę zrobić tą porządną obronę, no to cóż. To było po prostu skazane na przegraną, bo niestety, niestety nie przewidziałem tego, że przyjdzie taki gigant i będzie nam naprawdę łoił skórę, a ja tak naprawdę nie miałem się uzbroić niczym do uzbrojenia. Okej, tutaj mogę jeszcze sobie uzbroić, no ale pytanie, czy ja w ogóle łucznikiem coś mu robię? Czy ja mu cokolwiek niszczę, buduję? W sumie mogłem też sobie budować przez strażników i strażnika też przecież tutaj sobie mogę postawić. Czy ja mogę na przykład takiego strażnika jeszcze postawić? To jest interesujące zadanie. Czy ja mogę to postawić? No i koniec gry, zdewastowali, porażka, niestety nie udało się. No ale mamy nauczkę i różne doświadczenie na przyszłość. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli macie jakieś instrukcje dla mnie, podpowiedzi, jak mam zarządzać moimi delmami, naszymi delmami, Jak mam się chronić tak naprawdę przed tymi atakami? Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. Koniecznie mi dajcie znać, czy jest na pewno wszystko ze mną w porządku, czy naprawdę jestem taka lama i w ogóle powinienem sobie darować poziom trudny i może normalnie grać na normalnym. Dajcie koniecznie znać, a jeżeli wam się odcinek podobał, zapraszam was do łapkowania, do polecania i do subskrybowania. Jeżeli nadal nie jesteście na bieżąco, pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek gwarancją tego, że dostajecie materiały świeżutkie, prosto z piekarnika, prosto z fabryki naszej, tutaj steampunkowej. Więc jeszcze raz ogromne dzięki, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was, Staniu. Hej, hej!